To jest nowe, piękne przedszkole. Stara siedziba to przedszkole numer 2, jakieś 200 metrów dalej. Tutaj dzięki rozbudowie szkoły podstawowej numer 6 stworzono 3 oddziały dla przedszkolaków, czyli zwiększyła się ilość przedszkolaków w przedszkolu o jedną grupę. Na dzień dzisiejszy mamy miejsce dla 75 dzieci.
Wyremontowana szkoła i zarazem skorzystały na tym przedszkolaki, bo też trafiły do wyremontowanych pomieszczeń, czyli zupełnie inna rzeczywistość niż jeszcze przed końcem czy przed wakacjami.
Nawet nie do wyremontowanych, ale do nowych, bo tutaj było dobudowane skrzydło i utworzone 3 oddziały przedszkola, także wszystkie sale, które dzisiaj oglądamy, są nowe. Sale te wyposażone są w łazienki, także dzieci mają bezpośrednią drogę do skorzystania z łazienki, z toalety, jak również mają możliwość zjedzenia obiadu w jadalni.
Dlaczego trzeba było pomyśleć o stworzeniu tutaj oddziałów przedszkolnych w szkole właśnie?
Z tego tytułu, że budynek przedszkola numer 2 był starym budynkiem, był to budynek bardzo mały, były małe sale, były bardzo ostre schody i jeżeli padł pomysł, aby utworzyć nowe oddziały przedszkolne przy szkole numer 6, pomieściły się i dzięki temu stworzono dzieciom zupełnie inne warunki, przestrzeń bardzo duża, komfort pracy zarówno dla nauczycieli, jak i pobyt dla dzieci się bardzo poprawił. Myślę, że zarówno nauczyciele, pracownicy, jak i dzieci są zadowoleni i szczęśliwi, że mają nowy obiekt.
To przedszkole, do którego chodzę, jest najfajniejsze,
Bo masz najbliżej, bo lubisz tu chodzić?
bo mam najbliżej i lubię tu chodzić.
Co tu robicie tak w przedszkolu? Co jak tak przychodzicie, to co później robicie?
Czasami się też bawimy.
A jak się nie bawicie, to co robicie?
Na przykład jakieś zadania różne.
Uczycie się już czegoś czasem w przedszkolu?
Tak.
Czego na przykład?
Na przykład dodawania i odejmowania.
Lubię przedszkole, bo mogę poznawać nowych koleżanek i kolegów. Są świetne nowe zabawki i się tu możemy świetnie bawić.
A rano, jak idziesz z rodzicami do przedszkola, to jesteś raczej uśmiechnięta, czy wolałabyś zostać w domu?
To zależy, czy jestem wyspana, czy nie. Zawsze to się nie wyśpię, ale wiem, że będzie super dzień w przedszkolu.
Czyli warto wstać czasem.
Tak.
Chciałeś iść do przedszkola?
Tak.
Dlaczego?
Bo jest fajne.
A co jest takiego fajnego w przedszkolu?
Są fajne zabawki, fajne koleżanki.
Koleżanki są fajne. A masz jakąś ulubioną koleżankę?
Zosia.
To jak masz na imię?
Zosia.
Powiedz mi, Zosiu, lubisz chodzić do przedszkola?
Tak.
A czy twoje przedszkole jest fajne, niefajne?
Fajne.
Dlaczego?
Dlatego, że są fajne zabawki, dlatego, że jest na przykład fajna pani dyrektor i dlatego, że mam fajnych kolegów i koleżanki.
Powstały tutaj trzy grupy, one są oczywiście podzielone wiekowo.
Zgadza się, mamy najmłodszą grupę My sobie tak nazywamy kolorem od naszych tutaj dekoracji, więc grupę czerwoną. Są to maluchy, dzieci trzyletnie i czteroletnie. Następnie mamy grupę żółtą, średniaki. Jest to grupa dzieci cztero- i pięcioletnich i grupa starszaków przygotowujących się już do szkoły.
Ta część przedszkolna jest jakby oddzielona troszeczkę.
Tak, mamy oddzielne wejście do już stricte oddziałów przedszkolnych, natomiast wejście do budynku szkolnego, w którym się oddziały mieszczą, jest jedno dla szkoły i dla przedszkola. Starsze dzieci korzystają z bocznych wejść, żeby tutaj umożliwić komfort wejścia przedszkolakom i młodszym uczniom z klas 1-3.
Macie Państwo pełne obłożenie w grupach, ale czy rodzice pytają, czy jest rzeczywiście takie zapotrzebowanie albo rośnie nawet?
Rekrutację przeprowadzała pani dyrektor przedszkola numer 2. Wiem, że ta rekrutacja się odbyła błyskawicznie i rzeczywiście takie zapotrzebowanie było. Obecnie mamy listę, trudno mówić o rezerwowej, ale można też to tak ująć, ponieważ ciągle mamy telefony i pytania, czy jest miejsce w grupie, w oddziałach przedszkolnych. No, na ten moment tych miejsc nie mamy.